Cześć, z tej strony Demo i witam was w pierwszym odcinku z Top 5. Dziękuję za tak duże zainteresowanie tą serią, dziękuję za wszystkie nadesłane materiały i za to, że ten pierwszy odcinek mógł powstać dzięki wam. Temat następnego odcinka podam na końcu tego filmu. Pamiętajcie oczywiście o zajrzeniu do opisu po szczegóły dotyczące sposobu wysłania mi swojego nagrania do następnego materiału, ale zacznijmy w końcu pierwszy odcinek z serii Top 5. Zapraszam! A dzisiejszy odcinek na piątym miejscu otwiera użytkownik o niku Zajęta Nazwa wraz ze swoim klipem z walki z ostatnim olbrzymem w Dark Souls 2. Jak wiemy, ten boss na pewnym etapie walki postanawia wyrwać swoją własną rękę, aby zwiększyć zasięg swoich ataków, jednak możemy, jak się okazuje, pokrzyżować mu te plany. Będziemy do tego potrzebowali dwóch rzeczy. Po pierwsze łuku, a po drugie masy cierpliwości. Zobaczcie sami. Gratuluję piątego miejsca przede wszystkim cierpliwości, bo to wideo, które tutaj widzieliście, było przeze mnie znacząco pocięte i skrócone. Gratuluję raz jeszcze, ale teraz przechodzimy do czwartego miejsca, na którym znajduje się użytkownik Zirandel. Pokazał on, jak szybko można pokonać bossa, jeśli opanuje się riposty w Dark Souls 1. Przy okazji było to podejście wręcz bezbłędne i błyskawiczne. Brawo i naprawdę zazdroszczę skilla i wyczucia w wykonywaniu ripost. Przechodzimy do podium, a na trzecim miejscu znajduje się Igorcio. Macie problem z zabiciem Capra Demona w Dark Souls? Głowa do góry, nic straconego. Z pomocą przybywa wam Igorcio wraz ze sposobem, który pozwoli wam zaoszczędzić nerwów oraz czasu, który zapewne poświęcilibyście na kolejne próby. Wygląda na to, że kluczem do sukcesu jest odpowiednie ustawienie się i zdobycie pewnej ilości bomb. I pomyślcie sobie teraz, ile czasu męczyliście się z Caprą, a w rzeczywistości nawet nie musieliście przechodzić przez Foga. Gratuluję trzeciego miejsca. Czasami mam wrażenie, że gra dla niektórych jest zbyt łaskawa, ale to, co przytrafiło się pozytywkowi, to naprawdę jest niemożliwe. Boss zobaczył trzech przeciwników i stwierdził, że to jest niesprawiedliwe i ma po prostu gdzieś taką walkę, więc postanowił wyrazić swój sprzeciw i najzwyczajniej w świecie poddał się. Przez całą walkę w ogóle się nie poruszył, ani nikogo nie zaatakował. Rzadka i nietypowa sytuacja, ale najlepsze dopiero przed wami. To, co zdarzyło się użytkownikowi o niku Budziu128 i jego koledze, jest tak dziwne, że zostawię to bez komentarza i najlepiej posłuchajcie reakcji samego autora.
Wyczyściłeś tam wszystkie te kościotrupy? Chodź. Dobra. Dobra, to... LOL! Jaki bug! Jaki bug! On u mnie nadal biegnie! <laughs>
U mnie stoi w miejscu.
O kurwa. Dobra, już jest, dobra, walczy.
I to tyle. Gratuluję Tobie, Budzien28, zajęcia pierwszego miejsca w top 5 i dziękuję wszystkim za nadesłanie swoich prac. Miałem naprawdę z czego wybierać i szczerze jestem bardzo zadowolony z tego, bo były tam dziwaczne błędy na bossach, jakieś niezłe sposoby, taktyki, czy na przykład zabijanie bossów nago lub na naprawdę niskim HP jeszcze z jakimiś tam ekwipunkami beznadziejnymi, więc było z czego wybierać, były to prace naprawdę bardzo, bardzo różnorodne. Dziękuję, że dzięki Wam ten odcinek mógł powstać i to od Was tak naprawdę zależy, czy powstanie kolejny. Zajrzyjcie koniecznie do opisu tego filmu, a tam znajdziecie dokładną instrukcję, z której dowiecie się, w jaki sposób możecie wysłać mi swoje materiały na kolejny odcinek. A tematem kolejnego top 5 jest top 5 PvP. I to jest bardzo szerokie pojęcie. Mogą tutaj być jakieś epickie zabójstwa na PvP, mogą tutaj być jakieś śmieszne, zabawne, nietypowe sytuacje, po prostu coś związanego w jakimś stopniu z PvP. Życzę powodzenia, jeśli odcinek Wam się spodobał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę pod tym filmem i skomentowania go. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, na razie, cześć!